Nigdy natomiast nie spodziewałem się, że lider listy partii, która jest znaczącą siłą polityczną w naszym państwie, a w naszym regionie należy do ścisłej czołówki, w swoim wywiadzie będzie porównywał instytucje naszego państwa do Gestapo i SS. Też nie spodziewałem się, że beatyfikacja Jana Pawła II zostanie nazwana imprezą. Że charakter liderów opozycji będzie przyrównany do Hitlera. Takiego szokującego wywiadu udzielił Łukasz Naczas dla Rzeczpospolitej, która ukazała się w ten weekend. Powinienem może zaapelować do innych polityków Sojuszu Lewicy Demokratycznej, aby odcięli się od takiego lidera, ale myślę, że to jest tak dalece w ich interesie, że nie muszę tego czynić. Pozwolę sobie zacytować niektóre fragmenty. Pewne cechy jego charakteru, tu jest mowa o Jarosławie Kaczyńskim, i zasady, które chciałby wprowadzać w państwie, są bardzo bliskie postawie Hitlera. Na pytanie redaktora, czy ABW zachowywało się jak SS, a CBA jak Gestapo, Łukasz Naczas odpowiada, miało takie cechy, te wejścia do domu o 6 rano o tym świadczą. Natomiast na pytanie, czym się ma zajmować ABW w takim razie, jeżeli nie ściganiem przestępców, odpowiada, będzie rozmawiało, przeprowadzało dyskusję.